Czy okolice Nysy stają się zagłębiem uprawy marihuany? W ostatnim tygodniu policja ujawniła kolejną plantację konopi indyjskich, co może być przyczyną eskalacji takiego zjawiska. Szczegóły sprawy w dalszej części wiadomości. Mamy piątek, 13 dzień września. Magdalena Zioło, witam Państwa i zapraszam na kolejne wydanie wiadomości Regionalnej Telewizji Opolskie. Dziewiąty Festiwal Nauki w Państwowej Wyższej Szkole Zawodowej, czyli nauka w przystępnej formie dla każdego.
W tym roku w festiwalu uczestniczy ponad 60 nauczycieli z różnych szkół.
Zarząd Dróg Powiatowych ogłosił przetarg na budowę nowego ronda w Nysie.
Zmienialiśmy troszeczkę układ geometryczny samego położenia centrum tego ronda.
Kryminalni z Nysy zatrzymali dwóch mieszkańców naszego miasta, którzy na terenie byłej fabryki w Paczkowie uprawiali konopie indyjskie. Policjanci zabezpieczyli 114 krzewów tej rośliny oraz aparaturę, która służyła do jej uprawy. W toku prowadzonych czynności mundurowi ustalili, że 37-latek nie działał sam. Wspólnikiem w nielegalnej uprawie był 38-letni mężczyzna, mieszkaniec Nysy, który w tym samym dniu kilka godzin wcześniej został zatrzymany przez paczkowskich policjantów w związku z posiadaniem przeszło 3 gramów marihuany. Mężczyźni we wtorek usłyszeli zarzuty nielegalnej uprawy konopi. Teraz odpowiedzą przed sądem. Za taki czyn grozi im kara pozbawienia wolności do 8 lat. To kolejna nielegalna uprawa zlikwidowana przez nyskich funkcjonariuszy. Jak powiedziała nam rzecznik prasowy Komendy Policji Powiatowej w Nysie, sierżant sztabowy Katarzyna Janas. Nie są to wzmożone działania policji w tej kwestii, a przyczyną tak dużej aktywności dealerów jest zbliżający się sezon na zbiór, bowiem konopie są rośliną jednoroczną, rosnącą od wiosny do jesieni. Czy na nasze zdrowie mają wpływ barwniki, które są w produktach spożywczych? Czy z wody można zrobić Coca-Colę i jak wykonać własny krem kosmetyczny? Na te i na masę innych pytań odpowiadali naukowcy w ramach kolejnego, dziewiątego już Nyskiego Festiwalu Nauki organizowanego przez Państwową Wyższą Szkołę Zawodową. Impreza na celu ma promocję nauki oraz zachęcenie młodych ludzi do zastanowienia się nad wyborem dalszej drogi kształcenia.
Nyski Festiwal Nauki organizowany przez Państwową Wyższą Szkołę Zawodową w Nysie to wspaniała okazja do poszerzenia swojej wiedzy z wielu rozmaitych dziedzin nauki. Przez 2 dni drzwi nyskiej uczelni stały otworem dla wszystkich i każdy mógł znaleźć coś dla siebie. O historii tego przedsięwzięcia oraz jego przebiegu w tym roku wypowiada się prorektor nyskiej uczelni Tomasz Malczyk.
Festiwal już jest od 2005 roku i wpisuje się w europejską popularyzację nauki. Mamy w całej historii festiwalu ponad 20 tysięcy osób, które nas odwiedziły, które żeśmy policzyli. Powiem, że festiwal ma swoją ofertę skierowaną zarówno do przedszkoli, do szkół gimnazjalnych oraz do szkół ponadgimnazjalnych, a także do przedsiębiorców. W tym roku festiwalu uczestniczy ponad 60 nauczycieli z różnych szkół. Ja chciałbym powiedzieć, z czego jesteśmy zresztą bardzo dumni, że to nie tylko Nysa, ale także Prudnik, także Otmuchów, Łambinowice, Głuchołazy, Paczków, wreszcie Ziębice, które leżą w województwie dolnośląskim, a 2 lata temu odwiedzała nas także grupa z województwa łódzkiego oraz z Raciborza, czyli województwa śląskiego.
We wszystkich nyskich instytutach odbywają się wykłady, prelekcje oraz zajęcia praktyczne, które dają możliwość sprawdzenia swoich sił w każdym z kierunków kształcenia oferowanych przez placówkę. Kilka z nich odwiedzili nasi reporterzy.
W Instytucie Informatyki też jak co roku pokazujemy różne ciekawe rzeczy. I gramy, i uczymy się sieci, i mamy turniej, konkurs, gdzie można zdobyć bardzo fajne nagrody rzeczowe, to oczywiście dla tych, którzy na tych komputerach znają się najlepiej.
Instytut Dietetyki także nie pozostał w tyle. Doktor inżynier Ewa Malczyk przekazywała uczniom wiedzę w sposób praktyczny za pomocą nieskomplikowanych doświadczeń.
Proponuję oznaczenie szczawianu w produktach spożywczych. Wiemy, że szczawiany, kwas szczawiowy należy do produktów, do substancji antyodżywczych, czyli wpływających niekorzystnie na nasz organizm, w których produktach szczawianów jest więcej, w których mniej i jak to nie dopuścić do różnych niekorzystnych chorób.
Oprócz ciekawego spędzania czasu na nyskiej uczelni uczniowie szkół ponadgimnazjalnych mogli w piątek rozmawiać z przedstawicielami biura karier na takie tematy jak m.in. wybór odpowiedniego kierunku studiów czy przygotowanie poprawnego CV. Poza tym zorganizowane zostały rozgrywki sportowe w futsalu oraz unihokeju. Jak uczniowie oceniają Nyski Festiwal Nauki, najlepiej niech wypowiedzą się sami.
Jak ci się podoba Festiwal Nauki?
No jest, trzeba przyznać, bardzo ciekawy. Chętnie nauczę się obsługi nowych programów, tworzenia gier. Już swego czasu się bardzo tym interesowałem, ale to jest coś dla mnie zupełnie nowego. Jeszcze nigdy nie byłem na takich specjalistycznych jakby spotkaniach.
Bardziej nam się podoba raczej o kryminalistyce, walizka kryminalistyczna.
No, lekcja jest ciekawa, można się dużo dowiedzieć.
Tworzenie Postaci mnie najbardziej tutaj zainspirowało.
Bardzo mi się podoba.
Kolejna edycja tej wpisanej już w wizerunek miasta imprezy za nami, a sam festiwal z pewnością był przyczyną świetnej integracji środowisk naukowych i twórczych. Już niebawem ruszy budowa kolejnego ronda w Nysie. Po wielu konsultacjach i badaniach natężenia ruchu dokonano niezbędnych korekt w projekcie i prace mogą zostać rozpoczęte. Testy i konsultacje dotyczące wyglądu przyszłego ronda na skrzyżowaniu ulic Moniuszki, Prudnicka i Celna trwały kilka miesięcy. Koniecznym okazało się wprowadzenie poprawek dotyczących m.in. średnicy wewnętrznego koła ronda.
Zmienialiśmy troszeczkę układ geometryczny samego położenia centrum tego ronda. No i zrobiliśmy badania do tego pomiaru ruchu. Jest leciutka korekta łuków na wyjeździe na skrzyżowaniu Celnej z Moniuszki z dwóch stron. Są przesunięte same azyle dla ruchu pieszego i przejścia dla pieszych na kierunku w ulicy Prudnickiej oraz w ulicy Moniuszki.
W chwili obecnej projekt jest już zatwierdzony, a Zarząd Dróg Powiatowych w Nysie ogłosił przetarg na przebudowę skrzyżowania.
Ogłosiliśmy przetarg w zeszłym tygodniu z terminem otwarcia ofert 19 września, później rozpatrzenie ofert, no i wybór już wykonawcy.
Choć jest to centrum miasta, Zarząd Dróg Powiatowych nie przewiduje, aby przebudowa skrzyżowania miała znaczący wpływ na ruch komunikacyjny w tym miejscu.
W czasie realizacji tego zadania będzie dostępny, będą utrudnienia. Jedynie będzie wstrzymany ruch na czas wykonywania samej konstrukcji nawierzchni na rondzie, podczas frezowania i układania nawierzchni. Ale to będą jednodniowe, a nawet może półdniowe okresy, także tego społeczeństwo specjalnie nie odczuje.
Zakończenie prac na skrzyżowaniu Moniuszki Celna Prudnicka przewidziane jest na koniec października bieżącego roku. Głośne trąbienie klaksonu, niezbyt kulturalne zachowania albo jeszcze mniej kulturalne słowa, nawet rękoczyny. Ten obrazek widział każdy kierowca i przynajmniej raz przeżył podobne doświadczenie osobiście. Nieznajomość praw to jedno, ale kultura jazdy to drugie. Mówiliśmy o prawach rowerzystów, kolej na jednoślady silnikowe, skutery, motorowery i motocykle. Duży może więcej, taka zasada panowała i nadal panuje na drogach. Sytuacja pogarsza się wraz z rosnącą ilością maszyn, począwszy od rowerów, kończąc na ciężkich motocyklach. Także liczba samochodów na drogach z roku na rok rośnie, co nie trudno zauważyć poprzez zwiększające się zatory na ulicach, również na naszych lokalnych drogach. Sprawa z pewnością pogorszy się już w październiku wraz z rozpoczęciem roku akademickiego. Popularne korki w Nysie na ulicach przy mostach Bema i Kościuszki są tego najlepszym przykładem. Właśnie zakorkowane ulice są przyczyną częstych spięć między kierowcami. Aby poprawić nieco sytuację, poprosiliśmy rzecznika prasowego Komendy Powiatowej Policji w Nysie, aby przypomniał wszystkim kierowcom jednośladów, jakie obowiązują ich zasady podczas manewrów tego typu, bowiem to właśnie oni mają największe możliwości.
Wyprzedzenie w korku i to cały czas może tak na ten przykład weźmiemy sobie tą naszą ulicę Bema i most Bema, bo tutaj nasi mieszkańcy zapewne mają problem. Rowerzysta może wyprzedzić z prawej strony te pojazdy wolno poruszające się. Natomiast jeżeli chodzi o motorowery i inne te czterokołowce, motocykle, tylko i wyłącznie z lewej strony. Oczywiście nie przekraczając tej linii ciągłej. No chyba że jest to na skrzyżowaniu, kiedy samochód skręca w lewo, to wtedy go z prawej strony oczywiście możemy wyprzedzić.
A co wówczas, gdy na drodze znajdują się pasy do skrętów? I tu doskonałym przykładem jest most Bema. Jadąc bowiem od przychodni na Kolejowej, przed mostem znajduje się pas do skrętu w lewo, z którego też chętnie korzystają jednoślady.
Lewoskręt, czyli ten pas przeznaczony do skrętu w lewo. Motocyklista nie jest już tak uprzywilejowany jak rower i tylko wyprzedza z lewej strony. On może jechać obok tego pojazdu. Jeżeli wjedziemy na ten pas do skrętu w lewo, to możemy to zrobić tylko wtedy, kiedy jest jeszcze linia przerywana. Natomiast jeżeli już ta zmiana pasa ruchu wymagałaby najechania na linię ciągłą, to absolutnie nie możemy tego zrobić.
Zapytaliśmy również o możliwości parkowania.
Całym pojazdem na chodniku mogą parkować wyłącznie samochody osobowe, motocykle, motorowery i rowery. Przy pozostawieniu tych 1,5 metra szerokości dla pieszych, no i musimy zobaczyć, czy też nie ma znaku zakazu wcześniej, prawda? Czy też nie ma bramy wjazdowej, wyjazdowej, to też jest wszystko uwarunkowane i pamiętajmy, że jeżeli nie ma wyznaczonych miejsc, to parkujmy równolegle i blisko krawędzi.
Wyprzedzanie jest bardzo trudnym manewrem i nie trudno w nim o błąd, jednak w korkach jednośladom jest ono często świadomie utrudniane. Oprócz uprawnień i znajomości przepisów istnieje podczas jazdy pojęcie, z którym wielu kierowców ma problem – kultura jazdy. I tak po raz kolejny życiowa praktyka dowodzi, że ukończony kurs i prawo jazdy to nie wszystko. Służby mundurowe apelują do kierowców jednośladów, by pamiętali o rozwadze, bowiem podczas zdarzeń drogowych bez względu na winę ich życie i zdrowie jest dużo bardziej zagrożone. Natomiast do kierowców samochodów o większą wyrozumiałość i uprzejmość, a popularne hasło kierowane do nich tym razem niech zabrzmi: kierowco, patrz w lusterka, jednoślady są wszędzie. Bazyli Rogowski urodził się w 1895 roku i swoje życie poświęcił walce o wolność i niepodległość Polski, dzięki czemu stał się bohaterem narodowym. Niestety w obecnych czasach mało kto pamięta jego nazwisko, tak samo jak mało kto wie, że jest on pochowany na cmentarzu jerozolimskim w Nysie.
Podczas I wojny światowej Bazyli Rogowski służył w Legionach Polskich pod komendą Edwarda Rydza-Śmigłego, a następnie przeszedł do Wojska Polskiego.
Major, Piłsudczyk, legionista, walczył, wielokrotnie odznaczany. Odznaczony został krzyżem Virtuti Militari, 4 razy odznaczony Krzyżem Walecznych, orderem Polonia Restituta. Działał bardzo mocno w podziemiu, współpracował z Armią Krajową, informował o pogromach Żydów w Polsce.
Po zakończeniu wojny rozpoczął swoją karierę w administracji rządowej. Był m.in. starostą powiatu częstochowskiego, a następnie toruńskiego i rówieńskiego. W późniejszym czasie został wojewodą tarnopolskim. Gdy jednak w 1939 roku wybuchła II wojna światowa, wrócił do wojska i organizował ewakuację najwyższych władz państwowych do Rumunii, a wiosną 1941 współorganizował ucieczkę z internowania marszałka Rydza Śmigłego i jako jedyny towarzyszył mu w drodze do Polski.
Samorządowiec i administratywista, osoba o dużym doświadczeniu,
Wydawać by się mogło, że człowiek z jego zdolnościami zostanie po wojnie wykorzystany do odbudowy zniszczonego kraju i tak też się stało, jednak tylko na chwilę.
ale potem system komunistyczny tego człowieka sukcesywnie niszczył. Po krótkim okresie pracy w Warszawie, w Ministerstwie Odbudowy, zesłany tutaj na ziemię odzyskane, na ziemię do naszego powiatu nyskiego.
Po przyjeździe dostał posadę kierownika kamieniołomów w Nadziejowie koło Nysy.
Potem po okresie represji, przesłuchań przez Służbę Bezpieczeństwa, Bazyli Rogowski został też zdjęty ze stanowiska kierownika kamieniołomów. On zakończył swoją karierę prześladowany jako dekorator w GS-ie wystaw sklepowych, kiedyś bardzo wyeksponowanych. Zrzucono go, żył w biedzie, do takiego dekoratora. Układał ten ocet, tam tą margarynę, smalec tam na tych półkach przestawiał, no żeby utrzymać swoją rodzinę było mu bardzo ciężko.
Mimo swoich zasług jego nazwisko z czasem przez wielu zostało zapomniane.
Były to takie czasy, że rodzina o tym nie mówiła, bojąc się prześladowań. Zresztą córka często właśnie spotykała się z szykanami, nawet studiując, mówiła na studiach, że jej ojciec miał taką historię. I matka nie mówiła dzieciom zbyt wiele i starali się to tylko trzymać w rodzinie, te wszystkie pamiątki.
Jedną z takich pamiątek jest maszynopis, który trafił do rąk wicestarosty nyskiego Czesława Biłobrana.
To jest historia, w której Bazyli Rogowski opisuje ten czas, kiedy wybuchła wojna, kiedy był na emigracji, kiedy tworzyły się tam rząd na uchodźstwie. Tutaj on opisuje bardzo ciekawie, bardzo tak Bogato, co się działo wtedy tam z ludźmi, którzy często musieli uciekać, potem wracali do kraju, o całej konspiracji, o walce za granicą. Może kiedyś będziemy przynajmniej urywki w naszych tutaj biuletynach publikować.
W chwili obecnej grób Bazylego Rogowskiego nie jest w żaden szczególny sposób oznaczony. Jednak planowane jest umieszczenie symbolicznej tabliczki, która będzie mówić, że w tym miejscu leży bohater narodowy.
Nie jeden, który spaceruje po cmentarzu pięknym naszym cmentarzu jerozolimskim, zatrzyma się koło tego grobu i pomyśli sobie na przykład, co to jest patriotyzm, co to jest oddanie ojczyźnie. No i jak często ci ludzie kończyli potem zapomniani.
Prócz tabliczki władze miasta i powiatu myślą również, w jaki inny sposób uhonorować jego poświęcenie dla ojczyzny. Ostateczna decyzja jednak jeszcze nie zapadła. To wszystko, co przygotowaliśmy na dzisiaj. Dziękuję Państwu za uwagę. Zapraszam na kolejne wydanie wiadomości Regionalnej Telewizji Opolskie. Spokojnego weekendu, a już w poniedziałek, 16 września, spotka się z Państwem Michał Baraniewicz. Do zobaczenia.